Cześć, tu karimiri, witajcie w kolejnym odcinku sześciennej geometrii. Jumper już skończył walczyć ze swoim domkiem, ale niestety długo nie odsapnął, ponieważ na replay, jak oglądałem nagranie z poprzedniego odcinka, to coś zauważyłem, czego nie zauważyłem wtedy i teraz właśnie sobie idziemy sprawdzić.
Yikes.
Lag for the win.
<laughs> Posypałeś się. Posypałeś się. Pierwszy zgon.
O, tak. To jest... Tak się kończy w momencie, kiedy cię przylaguje, jak spadasz.
Cię wyrzuciło?
W domu, na szczęście. Dodawaj przedmioty. Wieś na sali. Musimy, musimy tablicę wyników zamontować w następnej kolejności. Mm, a te dwie pochodnie chyba... A, no dobra. Wszystko?
Się zestakowały chodnie? No chyba tak.
Nie wiem, to skądś te dwie. Mianowicie, pamiętacie kanion, do którego wpadłem, powiedziałem, że jest niefajnie? O! To się nagrało i jeżeli to jest to, co ja myślę, że to jest, to będziemy mieli
O!
za chwilę fajne, fajne rzeczy.
Słodko.
No.
Umyj mi tą wodę.
Jumper, ubezpieczaj mnie z drugiej strony. Bo już tu do mnie idzie ekipa. Uhu! No, no, no. Ile was tam siedzi? Mało, na szczęście.
Zombiaków, tak?
Wow! Nie, zostawcie mnie. Rozwaliłem pochodnie, bez sensu. No zobiaków, zobiaków, ale jest. To znaczy X-Grinder będzie. Jej. O, i lapis znalazłem.
Uuu.
No nie śpieszyłeś się, żeby tu wejść i mi pomóc.
Wydobywałem złoto.
Mhm. Nie, a ja tu życie walczę. To chodź tu. Teraz, teraz ty go bij. Bo ja dostałem łopatę w prezencie. Mm, tu nic nie ma.
Ich tam lezia.
Dobra. To i możemy, możemy zacząć wykopywać wszystko po kolei.
Znalazłem coś ciekawszego.
Kopalnię.
Drugi kanion.
Oj. Ja znalazłem siodło, kokabinsy.
Tam dalej prosto jest drugi kanion.
Bomba.
Się rozejrzę, czy nie ma tam nic ciekawego. Powierzchownie chociaż. Jakiś drugi spawner albo coś takiego.
No, byłoby fajnie. Aczkolwiek yy, fakt kanionu w tym miejscu trochę mi psuje niestety plany, bo tu będą nici z naszej kopalni. Bo on skubany wypadło mu dno akurat na tym, to będzie go trzeba oświetlić od lewej do prawej, zanim zaczniemy kopać tunele. Tam nie idź za głęboko, żebyś się nie zgubił.
Okej, okej, już wracam. Zbieram surowce po drodze.
Znalazłeś coś?
Znalazłem tylko trochę węgla i żelazo.
Bo my mamy Mosstone'a.
O, żelazo. Za murem.
O. Jej. Znalazłem wiadro, kilof i trzy chleby.
Chciałem odruchowo walnąć kilofem spawner, ale chyba mnie zabił.
No, chyba bym cię oskurował. Mm, dobra. Ja złapię jeszcze to żelazo z tej ściany i możemy zacząć sprawdzać, co tu jest na dole. Może się, może się nam poszczęści, znajdziemy jeszcze jeden. Zresztą tam koło tej lawy widzę też jakieś żelazo jest.
Sporo żelaza.
Dobra. Dobra, ja idę tędy. To znaczy dołem.
Okej, ja tu próbuję jakiś parkour uskuteczniać.
Tylko się nie zabij. A, słyszę zombiaka. Masz złoto nad głową, wiesz?
Mm. I zombiaka nad głową. Gdzie złoto nad głową?
Tam, tam.
Tutaj, o! O!
Dobra, koniec kanionu. A po drugiej stronie na przeciwległej ścianie masz żelazo.
Wiem, wiem, właśnie do niego uderzałem.
O.
A ja znalazłem lapis. Znowu. A właśnie, skułeś ten lapis z sufitu w spawnerze? Nie zwróciłem uwagi.
Był lapis na... Był lapis na suficie?
Tak, był.
<laughs> Zaraz wrócę, zobaczę. Ty wspominałeś o lapisie, myślałem, że ty go skułeś.
Właśnie teraz tak mi się, że tak powiem, przypomniało, że chyba go nikt nie ruszył.
Już idę. Pozbieraj moje złoto.
A wyzbieram wszystko, wyzbieram wszystko. Tutaj ten kanion już się skończył, to zawsze możemy pójść jeszcze w drugą stronę.
Auć. W drugą stronę tego, tak?
Mhm. A potem pójdziemy do drugiego.
O, nie, zostało.
To zbieraj. Ja powalczę z lawą przez chwilę. A woda oczywiście leci skąd? Z nieba. Nie zatkamy jej. Ech.
No leci od tego zombiaka tam wcześniej walczył.
Ja tu z lawą walczę.
Au!
No.
Byśmy powalczyli z lawą.
Diaksy!
Nie gadaj.
No. Trzy sztuki. Cztery!
Nie, uważaj, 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 stary, uważaj!
O Jezu, zwariowałeś? Zdesperowany jesteś? Samobójcze, samobójcze myśli. O, znowu diaksy. Har, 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 har. No dobra, ten jumper, to ile diaksów znalazłeś w tym odcinku? <laughs>
Um, czekaj, siedem dodać pięć, yy, zero.
No właśnie. Obijasz się.
Ale znalazłem za to dziesięć złota.
Uuu, nice.
Złoto mnie lubi. A ja lubię złoto.
Dobra, na tym końcu jest, jest kolejny wodospad.
Tak, postawiłem złoto. Patrz, znalazłem kolejny.
Wodę byś zatkał.
Idę, idę.
Dobra, węgla, węgla ci u nas dostatek.
Chodź.
Ja złapię...
Coś do mnie strzela.
Mm, szkielet. Zapewne szkielet. Tak, to zapewne na pewno szkielet. Uuu.
Kolejny lapis. I... Hmm, jaskinia.
No i dobra, idziemy.
System jaskiń nawet.
Jeszcze zdążymy. Dobra, po węgiel wiemy, dokąd wrócić. Mm.
Kto idzie w prawo, kto idzie w lewo?
Ja się boję samemu chodzić. Dobra, tutaj nic więcej nie ma.
Masz szczęście, tutaj też nic nie ma. Więc zostało nam na wprost, a na wprost też nic nie ma.
O, złoto.
O, patrz.
Bym się <clears throat> na górę wdrapał jeszcze.
Tam coś na górze jeszcze?
Mm, sufit. Liczy się?
Um, nie. Ale czy wyżej jeszcze jakieś przejście?
Nie, tu nic nie ma, tu jest sufit.
Tylko węgiel trochę. To chyba wy- wykorzystaliśmy ten, ten pierwszy kanion.
Dobra, to chodźmy do tego drugiego na szybko.
Był dość, dość mały.
Oj, ale ile diaksów znalazłem.
Jeszcze nie jesteś miliarderem.
Nie prościej będzie po prostu tamtą jaskinią?
E, tutaj jeszcze okopywałem jedną z łoża, widzisz, trzy się znalazły. Dobra, okej. Ja tam chyba uskuteczniłem schody. Dobra. Powinny być.
Ach. Co, żeś jakąś taką dziwną konstrukcję... O, żelazo.
To wiem o tych schodach tutaj dalej.
Oj, proszek, no, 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 proszek. Proszek też musimy zbierać, bo ja tu planuję zrobić normalnie aż windę, żeby z tej kopalni wychodzić.
Ale mnie korci, żeby go zniszczyć. <laughs> Masz dalej schody, Kari.
Mm, e, mm.
Mam kawałek dalej.
A, wow. Kiedy on to zdążył postawić?
Zrobiłem. <laughs>
Zostaw, nie ruszaj się. Będziesz chciał enchanty na miecz zakładać.
Jest trochę większy. Trochę.
Cholercia. Uhu.
Ma dużo jaskiń na górze.
Uhuhu.
I po bokach.
Uhuhu. I to sporo większy. Dobra, chodźmy w lewo.
Się na szczęście kończy. Ale ja bym planował wejść tam na górę jakoś. Uważaj. Żebym ci nie podszedł pod ten.
Tam na górze to wiesz co? Musimy najpierw oświetlić odrobinę, bo nic nie widać.
No właśnie.
Więcej czerwonego proszku. Wiesz co ci powiem? Fajnie, fajnie mi ten czerwony proszek wyszedł. Jednak. Jeśli, jeśli udało mi się zrobić jakąś teksturę kiedyś do, do tego texture packa, to jest to właśnie ten czerwony proszek.
Hm.
Gdzieś ty polazł?
Ja próbuję doś doświetlić górę właśnie.
O rany. Co ja sobie tak myślę, że powinniśmy tutaj zabrać wiadro z wodą na tą wycieczkę.
E, przydałoby się. Nie powiem. Um, góra wygląda strasznie.
Minąłeś lapis.
Wiem, że minąłem. <laughs> Mijam na razie. Mi tutaj coś z góry nie zaskoczyło na mnie. Podstępnie.
Potworki chyba nie, nie spadają więcej niż cztery kratki. Znaczy nie spadają z więcej niż czterech kratek. O, w ten sposób.
Że tak to wiaderko z wodą? Nie, bo ty wodę z... A, wodę zniszczy.
Tak, tak, bo to, na upartego można by ją skierować gdzieś indziej, bo to ja widzę jeszcze jakiś tunel jest. O, właśnie zleciał mi na łeb pająk i spalił się w lawie. Nice.
Kiepski skok. Słabe noty. Ale pierwszy raz chyba widzę taką strukturę kanionu.
Że co, że lawa jest na dole?
E, nie, chodzi mi o to, że on jest tak zakręcony w ten sposób.
Hmm. Zdaje ci się. O, złoto.
Widzę. Pierwszy, pierwszy, pierwszy. Pierwszy.
Nic z tego. Haha.
Aj. To rozpacz.
O, znowu złoto.
Woda chyba spada z wysoka. Jest złoto. Mój skarb.
Strasznie, strasznie mało potworków jest, zauważyłeś?
Daleko on jeszcze tam sięga? Właśnie też mnie to dziwi. A daleko on tam jeszcze sięga?
On się tu rozwidla.
Aha. Czyli fajnie.
O, diaksy.
Creeper?
Oj, jumper, jumper.
Creeper gdzieś mi tu, bo tobie.
Nie strasz.
Ale słyszałem tylko takie psss. Jakby się palił.
To, to mogła być ta lawa się spalać, ale ja znalazłem diaksy w międzyczasie, więc...
Masz może torcza?
Mm, jeszcze jedenaście sztuk, będziemy musieli zaraz wrócić.
No właśnie.
Bo tak sobie czule pomyślałem, żeby zabrać drewno ze sobą, a tu kurczę nie wziąłem.
Um, czekaj. Ja myślałem też, że patyki mam ze sobą. Tu nie.
Dobra, żeśmy się tak obłowili, że myślę, że nie ma sprawy. Będziemy...
Wszedłem trochę na czuja, a on się już kończy. To lekko nie sięga, tu jest trochę węgla.
Mm. Mm. No faktycznie. Ja wziąłem, to trochę było średnio mądre z mojej strony, ale zrobiłem z dwóch staków węgla osiem staków pochodni. Więc pochodni mamy w kufrze pod dostatkiem. Dobra. To wiesz co, to teraz ty, teraz ty, tutaj, ty idź w tą stronę, znaczy z powrotem, tutaj wzdłuż lawy na dole, ja pójdę górą tym razem.
Chodź tą stroną może, bo ten, tamta jest oświetlona, to może to oświetlimy.
No właśnie, dokładnie, dokładnie to samo.
Oj, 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 oj.
Spaliłeś się?
Nie. Prąd mnie ściągnął. Uważaj, bo tam słyszę nade mną szkielety i inne takie.
Tak, tak, ja właśnie widzę szkielety. Ale jak mnie tu coś trafi, to będzie niefajnie.
Boże, jak mnie coś trafi.
Stary, ty to się tam jeszcze o coś zaczepisz, ja tu polecę prosto w lawę. Aha, no właśnie.
Oj. Słyszę, że ci się dostało.
Tak, dwa razy. Mam tu całą ekipę. Trzech, dwa szkielet, szkielet, dwa zombiaki. I skończyły mi się pochodnie, ale za to mam bardzo dużo złota.
Przegonisz mnie w tym złocie.
No. Dobra, to myślę, że teraz musimy wrócić po prostu z tym, co mamy.
Ja właśnie wracam za kaskadą lawy.
Hmm. Pozwolisz, że będę się bardziej martwił o siebie z powodu tego, ile czego ja tu niosę.
A nie zgadniesz, co słyszę?
Nie?
Slajma.
Hmm. Geronimo. Dobra, ja wracam oświetloną stroną do domu.
Gdzie jesteś, mały?
Jumper, wyłaź, tam jest ciemno.
Ja mam diaksa.
No grac, ja właśnie się prawie spaliłem. Przez chwilę nieuwagi, ale było blisko.
Ale tylko jeden.
<laughs> No bo ja tu...
Słyszę cię. Kari, jesteś za ścianą.
Ja tu jestem już przy wyjściu, no.
Jest, Kari, widzę cię. Ale ja tam słyszałem slajma, tylko nie mogłem go znaleźć.
No bo są, jest, jest słychać bardzo daleka. Kurczę, gdzie jest wyjście? Mm, tu do góry, o. Dobra. Ja uważam, że w porównaniu z poprzednim odcinkiem Kluchą ten był bardzo, bardzo owocny. No i myślę, że...
Zombiaczek nam macha.
Tak, widziałem. Do tego kanionu my tu jeszcze wrócimy.
Dałoby się.
Hmm. No, a tymczasem...
Muszę sobie jeszcze podjeść.
No... Mięsko z zombiaka. Pamiętaj, Jumper, nie dotykaj spawnera. Sio. Ja będę się nim bawił później. Jest jeszcze, jest jeszcze jedna rzecz, która cię czeka. Będziesz właził po tych schodach.
M.
Ha, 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 ha.
Czego po schodach?
Że tu kiedyś będą schody, ale ty już je widzisz oczyma wyobraźni.
Ja chcę tu na górze. Ja chcę tu na górę.
Jump! No dobra. Myślę, że na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Cześć.